Dlaczego pieniądze nie trzymają się bogatych? Dlaczego bogaci nie trzymają się pieniędzy? Może brzmi kontrowersyjnie, ale tak naprawdę bogaci są bogaci tylko i wyłącznie dlatego, że ich majątek stanowią aktywa. Pieniądze dla bogatych są tylko i wyłącznie po to, żeby dokonać transakcji, żeby kupić kolejną firmę, kolejną nieruchomość. Oczywiście parę procent majątku bogaci potrafią posiadać w gotówce. Kiedy potrzebują jakichś pieniędzy, żeby dokonać inwestycji, sprzedają część swoich aktywów i kupują kolejne aktywo, albo żeby uniknąć sytuacji ponoszenia kosztów podatkowych, biorą pożyczkę pod zastaw swoich aktywów. Elon Musk, który posiada 368 miliardów majątku netto, posiada 23,2 miliarda długu, bo właśnie za ten dług dokonywał czynności inwestycyjne, takie jak nabycie spółki Twitter. Dlatego prawdziwie bogaci nigdy nie muszą sprzedawać. Nowe pieniądze generują się w systemie, co powoduje, że ich aktywa jeszcze mocniej rosną. Uczmy się od najbogatszych, budując swoje portfele inwestycyjne i swój majątek. Dlatego nie pytajmy się, kiedy wyjść z naszych aktywów, tylko zapytajmy się, jak mogę wziąć pożyczkę pod zastaw tych aktywów. Albo za pomocą protokołów DeFi, albo za pomocą prywatnej bankowości w Szwajcarii. Po sprawdzone recepty, jak budować duży majątek, zapraszam na gancarzresearch.com, gdzie społeczność Smart Money wie, jak wykorzystywać wehikuły inwestycyjne.